Siemanko widzowie, sorry, że dawno nie nagrywałem, no ale nie miałem czasu. I po Minecrafta dwa lagi, bo neta teraz widzowie. A tutaj użyłem skrzynki startowej, mamy siekierkę, kilofik, drewienko, patyczki też. No to wiem też ładnie, żeby... No kurde, no co jest? Głupie liście. E, teraz kraftujemy sobie. Sorry, że nie mam skinka. Ustawię sobie na następny raz. E, mamy crafting. E, lecimy pod ziemię zdobyć kamień. No i zaczynamy nową seryjkę oczywiście. Czyli Minecraft jeden dwadzieścia jeden. No to dzisiejszy odcinek zapewne kiedy będziecie oglądali, to będzie już jutro, no ale nie jestem pewien dokładnie. A jakbyście chcieli z innej gierki, na przykład Brawl Stars, mogę wam dla, dla was nagrać, jeżeli chcecie. Tylko napiszcie w komentarzach. Y, mamy kamień, piecy, y, narzędzia, to, to, i to, i to. Teraz piecyk jeszcze. Cyk. Mamy narzędzia. No i więc lecimy. Może no ale okaże się. Dwa wyżej. Yy.
W następnym odcinku nie wiem, co zrobimy. Jeżeli znajdziemy dalej w dzisiejszym, to w tam następnym też będziemy szukali. Wtedy... Wtedy różnie będzie. Jezu, laguję. Kurde, mój, mój net jest taki słaby. Nie da się. Coś zmienię w ustawieniach. E, tak, tak. Bez limitu. No i okej. Mamy. Ustawiłem coś, może będzie mniej lagów. Nie ma chmur, więc... O kurde, dalej laguje. O, pszczółka. <laughs> Nie chcę, żeby mnie goniła dalej, tak bym chciał zniszczyć ich, ich ul. No, uuu, kejwik. No nie, to jest malutki. Um, na razie mamy jeden. Znaleźć wioskę w dzisiejszym odcinku. Wątpię, że znajdziemy, no ale może znajdziemy. Na razie nawet nie mamy pustego terenu, więc to jest minus jeden. Już taki drugi to będzie, żeby znaleźć wioskę, no to będzie trzeba szukać długo na polanach. Kilka polan trzeba znaleźć zapewne. Yy. No kurde, zaraz będę musiał zjeść jabłko. Zjem teraz nawet. Jedno. Może jakieś zwierzęta zaraz zabijemy, bo potrzebuję jedzonka. Jeżeli znajdę, no. Bo nie wiem, czy znajdę. Otóż krówka. Chodzi. Będziesz moim jedzonkiem na, na, na dzisiejszym odcinku. I może w przyszłym <laughs> też. Ale wątpię, jedno mięsko to, to tam nic. Bo będziemy potrzebowali sporo więcej. Tak chciałbym znaleźć. O, to kolejna krówka. Chodź. Upoluję ciebie. O, kolejna! Kolejna! Juhu, będziemy chociaż mieli troszkę jedzenia. Tu jest. O, kolejna! Cztery, cztery tutaj krówki. Chodź tu! Nie uciekniesz ode mnie. I teraz ostatnia to jesteś. To właśnie ty! No kurde. Ile mamy? Dziewięć mięska. No, zaraz może znajdziemy coś. I jak to? I na przykład węgiel znajdziemy. I no i zrobimy.
Kotleta mielonego. <laughs> Nie no, po prostu żartuję, no. Ale... <laughs> No ale to zrobimy. Nie kotleta mielonego, tylko steaka. <laughs> No kurde, co jest lagami? Nie wiem. Co... Wolno. No ale... Nie, mam... Nie. Jeszcze jedno jabłko zjemy. Jabłko zjemy. No, czarna owieczka, nie, nie. Nie no, owieczki się przydadzą, muszę zabić. No bo jak nie znajdziemy w dzisiejszym odcinku jeszcze przed nocą, jak to, wioski, to będzie problem. Giń. Mamy dwa. I jest ostatnia. U, co to jest? Jak to się, <laughs> nie pamiętam, jak się nazywało to drzewo. No chodź tutaj, męta mała. No i kolejna krówka zabita, tu jest jeszcze kolejna. O nie! O nie, ja nie idę w tą stronę. Czarny las. Jak to? Ciemno dębowy las. Ja nienawidzę go. Ale to jest chyba jedno, nasze jedyne wyjście. Stąd, Jezu. Nienawidzę. Czy, jak to? Ciemno dębowego lasu. Chodzi mi serio, nienawidzę. No ale zapewne zaraz przyjdziemy. Jezu, sorry za lagi, no kurde, netem osobego. I też kompa. Może kiedyś, za kilka, za troszkę, za niedługo, może będę lepszego, ale nie wiadomo, wątpię. Ile mam mięsa? O! To nie muszę się martwić, że umrę z głodu. No, jeszcze będę musiał, jak to, przepalić się. To jest, to jest problem. Zaraz zapewne przepalimy. Spanie jeszcze dwa. A jak to? Paski głodu i no i przepalimy. Przepalimy. Wtedy już będę troszeczkę potrzebował, wtedy będę troszeczkę głodny. Chciałbym na przykład jakiś portal czy coś, najwyżej. Wątpię, że znajdziemy coś w dzisiejszym odcinku. Bo sła-, bo nie wydaje mi się tak, że znajdzie. U, Kejwik. Czekaj. U, tu jest węgiel. Perfekt, perfekto. To ja pójdę tam. Z tamtej strony. Perfekto, bo ja potrze-, bo potrzebuję przepalić. Auć.
Jezu, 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 co jest z moim netem? Lub kompem? Tak laguje. Nie lagował ostatnio, kiedy nagrywałem. Mm, tylko trzy niestety. No, ale o, jeszcze tu jest więcej. I to na razie to. O kurde. A to. Będzie więcej niż jedno. A no właśnie. Nie, tylko cztery, tak? Nie, pięć. Nie, chociaż pięć. Zrobimy więcej. No i poczekamy, się przepali. O, a, zapomniałem, że mam wełnę. No to więc teraz musimy skraftować łóżko i się przespać. No więc <laughs> dobranoc. Idziemy spać. Eee, ile? Jeszcze jedno i poczekamy. Jak to? Dałem mi ten crafting. No. Może bym tutaj wszedł. No. To nie widzę tu, żeby było żelazo, no ale spróbuję tutaj wejść. Nie ma tu mobów. O kurde, tutaj ma osiem. Spadaj, spadaj ty. Nie mam tarczy. Chociaż jedną, chociaż tarczę co mamy. Głupi szkielet to... Nie znajdę tutaj żelaza tak nisko jeszcze. Jeszcze jak jeszcze wyżej idziemy, to tutaj na pewno nie znajdę. O, tu jest, jest! Uratowała. Nas to. To jedno żelazo. Tutaj wezmę to żelazo. Całe, no ale no. Jedno zużyję na tarczę. Szybko przepalimy jedno. Szybko przepalę się. No i mamy. Szybko kraftujemy tarczę. Nie, to jeszcze jedno. Kurde. Nie mam drewna. Musiał.
I teraz możemy walczyć z tym głupim szkieletem. No to więc lecimy. Zabijemy teraz tego szkieleta głupiego. Gdzie on jest? Tu jest. No masz. No. Umieraj. Yy... O, słyszę zombie. Gdzie tylko może być? To będę gdzieś tutaj. To... Nie. To wiem, gdzie on może być, ze ścianą gdzieś. No, ze ścianą gdzieś się skroi. O jest. Ten śmiech mi się... O, fuck! Dwa zombie. Czy nie słyszę? O nie, proszę, żeby nie było nigdzie tu wiedźmy. Wiedźma to będzie najgorsza. Bardzo się boję tej wiedźmy, bo ja nienawidzę wiedźmy. Za to ścianą będą. Nie będę kopał więcej chyba węgla. Umieraj. No to więc lecimy z tego cave'a. Nic nie zdobyliśmy. Troszeczkę węgla, no ale... Nie chcę kopać, na razie nie jestem uzbrojony. No to więc dalej szukamy. Eee, wioski. Zostanę tam, kurde, nie. No to... No kurde, nie skoczyło mi. Jezu, jakie gówno. Czemu nie skoczyło? I... U. Świerkowy las. Zdobędziemy sadzonkę. Bo będziemy potrzebowali troszkę. Takiego. No jeden i teraz drugi. No to a, sadzonkę. Trzy. Dajcie mi sadzonkę, no. No co jest, no? Patyki same.
No gdzie jest ta sadzonka do kurde? O jest, wziąłem, jest. Przegapiłem. Nie przydadzą się. Na pewno jest więcej niż jedna, to więc szybciej będę zdobyła te drze- drewno. O, dżungla, co jest? Dżungla. X D. Rzadkie. Co jest? <laughs> Ile podróżowaliśmy? U, polana. Może w dzisiejszym odcinku jeszcze znajdziemy yy, no wioskę. Błagam, żeby tam było. Bo tam jest polana, no? Nie. To jest po prostu taki mały odrębek. Okay, nie. Nie, jeszcze yo! Nie, to jest tam to jest dżungla. Dalej, tylko tam mały odrębek jest. Ale jest polana, jest, jest jak to portal. Przepraszam bardzo, portal. Dopłyńmy, zobaczmy, co tam jest w nim. Problem będzie, że nie zdobędziemy tego złotego bloku. No Jezu, no. Zablokowałem się piasek. Papuszko. Może zdobędę papuszkę. No, no, jak mamy... Serio nie będzie tu skrzyni? Musi być skrzynia. W każdym portalu jest skrzynia. Czy nie? Nie, w każdym jest, no. Uuu, jest ładnie. I złote jabłuszko. I dwa firebole. Przydadzą się. No, ochrona pół. Wiem, że jest łatwo do zniszczenia, ale... Ale sobie wezmę. Jabłuszka. Muszę zdobyć tylko jeszcze nasionka. Jest. Pierwsze nasionko. To będziemy z dwa, trzy. No dawajcie mi. Nie daję nasionek. Nie, no dalej nie mamy nasionka, tylko jedno. Taką weźmiemy. O kurde, co jest? O Jezu. Ale lag był. Nie no. Wiedziałam, że nie zadziała. Jedno nie będzie wystarczyło. O, jest drugie. Trze, drugie. Gdzie? Chodź ty. No Jezu, no. Serio? Chcę się postawić. Z dźwiękiem.
Gdzie jest jeszcze? Dajcie mi jeszcze jedno i szukamy dalej. Ok. Teraz muszę spróbować oswoić. I, ale jak nie oswoję, to... No co jest? Ile ty będziesz nasion jadła? Papuszko. Ja chcę cię oswoić. Chcę mieć małą koleżankę. Jest tu. Dużo nasion. E, jakoś tam spróbuję nagrać Brawl Stars. Nie jestem. No co jest? Pożarło z pięć... Nie wiem, z dziesięć nasion. Dalej nie chcę się oswoić. No. Jezu. Głodne jak nie wiem co. Jest jedno. Jest drugie. Trzecie. Jest czwarte. Piąte. Szóste. Siódme. Tu gdzie jest ta papuszka? Ostatnia. No nie może jeszcze. Jest w końcu. Mamy papuszkę. Jej, mamy papuszkę. Papuszkę. O nie, no nie, no nie, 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 nie. Nie. O nie. No i wziąłem, no. Nie, puszka została. O nie. Chodź, o, będzie leciała za nami, więc. Później wezmę na... Nie! Lecisz? Papuszko. Papuszko, chodź tu. No. Nie, papuszko, nie uciekaj. Nie, no muszę jeszcze na ląd teraz szybko. Bo noc nastaje. A nie chcę walczyć z mobami. Nie lubię po prostu. No, ale no. Gdzie jest ta papuszka? Gdzie jest nasza papuszka? No gdzie jest? A tu jest nasza papuszka. Mamy? Mamy na ramieniu? Mamy.
No to więc lecimy dalej przez las, bo nie, chyba nie znajdziemy w dzisiejszym odcinku wioski niestety. O tym. Nie uciekaj. Umieraj. To tu jest jedwabny dotyk, e. Kurde, nie. Nie uciekaj. Chodź tu, no. Jest puszka na naszym ramieniu. Jest kolejna krówka. O nie, podskoczyłem. To więc nie, nie będę skakał już. Nie zabiję innych zwierząt już. Na razie. Kurde, tu nic nie ma. Myślałem, że to jest... Ojej. Łódko trzeba. O kurde, lewa pula. Muszę uważać. Żeby <laughs> moja papuszka się nie spaliła. O, ty gdzie ty? Gdzie ty się teleportujesz? Ej. Chodź tu. Tu jest niebezpiecznie. O, świnki, świnki. O, no, nie spadaj, papuszko. Jezu, no, głupie liście. No, i czemu zlatujesz? Chodź. No. No, zlatuję, no. Nie mogę skakać, jak widać. To jest problem. No. Nie, no. Głupia papuszka. No ale no. Czekaj, czekaj, czekaj. Nie, to jest dalej las. Myślałem, że to już będzie polana, ale nie. No i gdzie ty, ty zla... Jezu. Chodź. O, kiedy będę spadał, to ty zlatujesz, tak? Ej, ej, ej! Ej, chodź do mnie. Okej, to więc nie mogę spadać. Wiecie, czemu ja to kopię? No, bo...
No, bo tutaj kończymy, widzowie. Yy, widzimy się w następnym odcinku z tej serii. Siemano!